Jaszczurka, delfin. No właśnie, pewnie znacie wszyscy fontannę delfinów w Poznaniu. A wiecie, że to prawdopodobnie wcale nie są delfiny? Dziś Aleja Marcinkowskiego, niegdyś aleja wzorowana na berlińskiej Unter den Linden. To właśnie w tym miejscu znajdowała się pierwotnie studnia miejska ufundowana przez Edwarda Raczyńskiego. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, gdy studnię przeniesiono, obszar został upiększony między innymi o fontannę delfinów, jak zwykło się ją nazywać. Zaraz sobie wyjaśnimy, czy prawidłowo. Inną nazwą, pod którą funkcjonuje obiekt, jest studzienka Krontala, od nazwiska fundatora, kupca Gustawa Krontala. Projektu fontanny doglądał ponoć sam cesarz Wilhelm drugi, którego możemy kojarzyć jako niedzielnego rezydenta Zamku Cesarskiego. Balustradę flankują dwie postacie chłopców dosiadających, no właśnie, najpewniej wcale nie delfinów. Według Adama Pleskaczyńskiego stworzenia, które zwyczajowo obwołano delfinami, są w rzeczywistości sumami. Jako koronny dowód świadczyć ma anatomiczna budowa pysków ryb oraz wyraźne wąsy. Za projekt rzeźb odpowiadał Gustaw Gaul, wybitny animalista, który raczej nie popełniłby tak znaczącego fizjonomicznego błędu. Warto podejść na Aleję Marcinkowskiego i samemu rozsądzić ten spór, choć i ja skłaniam się do koncepcji z sumami.